Szanowni Państwo, przyjechałem tutaj, żeby podziękować. Podziękować tym wszystkim naszym rodakom, naszym obywatelom, którzy głosowali na Prawo i Sprawiedliwość, którzy się nie ulękli, którzy się nie załamali tym szerzonym, no może jeszcze nie terrorem, ale w każdym razie zastraszeniem, które było stosowane w ciągu ostatnich tygodni i miesięcy. Tymi porwaniami polityków oskarżonych niesłusznie i skazanych niesłusznie z Pałacu Prezydenckiego, tymi działaniami, które wobec nich podjęto, w tym torturami, tymi wszystkimi włamaniami, przejęciami, siłą. To tworzyło taką atmosferę zastraszenia. Wyście się nie przestraszyli. Jestem w Stalowej Woli, jeszcze o tym będę mówił. To nie jest przypadek, ale mogę powiedzieć, byliście jak stal. I dlatego dziękuję. Ale przede wszystkim właśnie tutaj muszę podziękować z całego serca panu prezydentowi Lucjuszowi Nadbereżnemu. To, czego dokonał, to, czego dokonał, to kolejne wielkie zwycięstwo w pierwszej rundzie, to jest naprawdę coś imponującego i niezwykłego. Naprawdę niezwykłego. Dziękuję, dziękuję, jeszcze raz dziękuję.